Biały orzeł w koronie na czerwonym tle, to jest herb, ptaków herb, złote spony, korona, złocony dziób. To jest król, ptaków król, biały orzeł, orzeł biały, na czerwonej herb utarty. Biały orzeł, orzeł biały, on tak wiele dla nas znaczy. Biały orzeł w koronie na czerwonym tle, to jest herb, ptaków herb, złote spony, korona, ozłocony dziób. To jest król, ptaków król, biały orzeł, orzeł biały, on tak wiele dla nas znaczy.
Tyle? Koniec?
Tak.
Pięknie.